Zapraszam wszystkich do kuchni Marioli. Moje przepisy są łatwe w przygotowaniu, smaczne i niedrogie. Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj upieczemy ekspresową karpatkę na cieście francuskim. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego przygotowywania tego ciasta. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Do miski wsypuję trzy budynie waniliowe bez cukru. Waga jednego budyniu to czterdzieści gramów. Do tego jedna łyżka mąki pszennej. Do garnka wlewam niecały litr mleka. Trochę odlewam do tych budyni, tak aby je rozmieszać. Mleko zaczynamy ogrzewać, natomiast do budyni wsypię cztery łyżki cukru. Wszystko dokładnie mieszamy. Mleko jeszcze się nie gotuje, ale już jest ciepłe. Jeszcze mieszam te budynie i teraz je wlewam. Teraz wszystko mieszam do momentu, aż budyń się zagotuje. Budyń jest gotowy. Budyń jest bardzo gorący, a potrzebujemy, aby on był zimny, tak więc rozkładamy go na talerze. Szybciej ostygnie. Budyń musi być gęsty. Gdyby Państwu wyszedł za rzadki, trzeba dolać do niego mąki ziemniaczanej i ponownie zagotować. Ciasto francuskie rozwijamy i tutaj wycinamy kształt blaszki. Na długość wystarczy. Tu jedynie muszę trochę obciąć. I taki właśnie płat ciasta upiekę. Ciasto francuskie nakłuwamy widelcem. Tak przygotowane ciasto piekę piętnaście minut w temperaturze dwieście stopni. Wkładam je do piekarnika nagrzanego. Funkcja termoobieg. Przygotujemy teraz masę. Do misy robota przekładam całe masło. Dodaję trzy łyżki z czubkiem cukru pudru. Masło z cukrem chwilkę ucieramy. Następnie będę dodawała gęsty budyń, który już jest zimny. Budyń będę dodawała łyżką stopniowo podczas ucierania. Masa już jest prawie utarta. Teraz dodajemy do niej olejek. Może być waniliowy, śmietankowy lub migdałowy. Ja dodaję migdałowy. Jeszcze chwilkę ucieramy.
Masa jest pięknie utarta. Blaty ciasta po upieczeniu. Tak więc na pierwszy nakładam masę. Przykrywamy drugim ciastem. I tak oto powstała wspaniała ekspresowa karpatka. Masy jest naprawdę dużo. Pięknie wygląda. Po przekrojeniu będzie również piękna. Po wierzchu posypujemy obficie cukrem pudrem. Karpatkę można schłodzić około godziny, ale tak naprawdę od razu można ją kroić. Pokroimy to piękne ciasto. Ekspresowa karpatka gotowa. Jeszcze spróbujemy karpatki. Mm. Mm. Wspaniała ekspresowa karpatka, do tego pyszny, niesłodki krem, do tego kruche ciasto. Rewelacyjnie wszystko się uzupełnia. Polecam Państwu przepis na to szybkie ciasto. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.